Pierwszy maj, dzień dobry. W dniu dzisiejszym pomidorkami będę zajmowała się. Nastąpi pierwsze sadzenie do foliaczka. Rozkwitła taka roślinka, bylina. Nie wiem, jak się nazywa. Kupiłam ją rok lub dwa temu. Do tej pory nie kwitła. To są jej liście. Zapowiadają dziewiętnaście stopni w dniu dzisiejszym. Ostatnio były chłody. Pogoda bardzo w kratkę, noce chłodne. Ten lak, który zakwitł mniej więcej półtora miesiąca temu, może ciut więcej nawet, kończy teraz dopiero kwitnienie. Rozkrzacza się, rozkrzewia, pachniał. Dobrze, że zdążyłam poczuć jego zapach przed chorobą, bo do dnia dzisiejszego, a już trzeci tydzień, ciągnie mi się to przeziębienie grypopodobne, coś w tym stylu. Nie mam nadal węchu odzyskanego w pełni. Warto sadzić laki. I teraz tak, idziemy do foliaka. Tu w zeszycie mam spisane odmiany pomidorów. Mniej więcej wysokość krzaczków, gramatura owoców. Odmian czterdzieści sześć. To, co widzimy tłustym drukiem W, jest to pomidor wełniasty, czyli omszałe, mocno owłosione ma liście, owoce bardziej lub mniej owłosione, a literka V, że jest to o listkach variegata, czyli kremowo-zielonych, białawo-zielonych, zielono-zielonych w takich odcieniach. To jest kolejna strona z odmianami. Do, dodać trzeba do tego gargamela, który jako ostatni wykiełkował, oraz dwa inne, których nazwy nie znam. Tu mam wypisane najniższe krzaczki. To są te trzy odmiany. I w kolejności metr czterdzieści, metr pięćdziesiąt, metr sześćdziesiąt. Pozostałe to już wielkie krzaczory. Ściągnięta biała agrowłóknina, którą winorośl osłanialiśmy. I jeszcze zobaczmy, tak wyglądają w dniu dzisiejszym sadzoneczki arbuzów. Będę je rozsadzała tam, gdzie w komorach są dwie lub trzy sztuki, ponieważ chłody były, więc zahamowany został wzrost mocno. Niektóre zaczęły jakby padać.
Wiotczeć, marnieć. O, tu mamy przykład takiej właśnie siewki. To jest już trzecia. Ogólnie u różnych odmian. Coś takiego dzieje się brzydkiego, ale film nie o arbuzach, tylko zobaczcie. Widać, tak? Już z tego nic nie będzie, nasionka. Chłody, chłody, jeszcze raz chłody. To nie są wszystkie palety, to jest z pierwszego siewu. Frecia prowadzi nas do foliaka. Wchodzimy. Foliak tak zwany kurzy. Będzie tu rosło mniej więcej dwadzieścia pięć sadzonek pomidorków wysokich, silnych. Różna jest wielkość tych moich sadzoneczek, począwszy od takich prawie najmniejszych, a poprzez takie i, i takie wysokie jak tam. Zaraz będę rozstawiała cały ten busz. Widać już liście piękne, wyróżniające się, biało-zielone u niektórych odmian. Są też liche sadzoneczki w słabiutkiej kondycji, gdyż zostały jeszcze nierozsadzone. Nadal w wielodoniczkach rosną. Te były na niekorzystne warunki wystawione. Mało okrywane, a noce blisko zera. Nawet było na minusie. Nie w foliaku, ale pomidory nie lubią zimna. Widać kolor liści. I tu mam takie słabiutkie jedne, to jest nadwyżka. A i tu jest druga paleta również z takimi małymi. Tu mamy wariegata, pomidorka, obok papryki. Mąż rano podlał te sadzonki nasze pomidorków. Błyszczą się od wody. Po liściach normalnie. A wszystkie, poza paroma dosłownie sztukami, siane były dwudziestego trzeciego lutego. I zobaczcie, ostatnią odmianą, która wykiełkowała od tej daty wysiewu, była właśnie ta odmiana Gargamel. Wszystkie inne już takie są duże. A to myślałam, że nie wykiełkuje, a nasion więcej nie miałam. Było pięć odmian, tak jak ta na przykład, które w ogóle nie wykiełkowały.
Z takiej ilości odmian. A tutaj są takie sieweczki, sadzoneczki, które nie mają nazwy. Dwie, o których wspominałam na początku filmu. Ta ma owoce żółto-zielone, okrągłe, wielkości piłki do ping-ponga, mocno owłosione, silne krzaki. Mocno owłosione. Ktoś mi napisał z Państwa, że to może być ekstrawagance, lecz sprawdzałam w internecie. Brakuje mu jakichś tam parametrów, by był tą odmianą. Może to być z jakiegoś tam zapylenia, nie wiem jak oni to nazywają, nie, nie niekontrolowanego, jakiegoś tam, jakaś krzyżóweczka też z czymś, coś, z dzikim. No, bo dostałam też sadzonkę od kogoś, kto się profesjonalnie zajmuje pomidorkami. No i diabli wiedzą, cóż to za czort. A tu też odmiana nieznana, pomidoro biało, w zielonych listkach. I te właśnie są doniczki z tak zwanego wypadku. Paleta mi wyleciała z wysiewami. Co się uratowało, to jest to. Tu są owoce większe od piłki do ping-ponga, kolorowe, to znaczy czerwone. No, doszła jeszcze do tego całego spisu jedna odmiana więcej. Ta była dosiewana. Hokus pokus. Pomidor włochaty. Na razie wystawiam na zewnątrz nadwyżki wszelkie. To jest też nadwyżką. W takich, no, nie kuwetach transportowych, jak tutaj, mam nadwyżki, bo przewidziane jest, by z każdej odmiany zostawić, posadzić dwie sadzonki, bo różnie to może być. To i tak jest cała masa krzaczków pomidorów. Pomagasz, Freciu, pilnujesz. A tu są na przykład papryki też z wypadku, które trzy odmiany wyleciały. One były jako pierwsze w ogóle siane. A tu proszę, z późniejszego dosiewu, jaka różnica we wzroście. Te nie mogą się nadal podźwignąć. Duża różnica. Rany, zamiast się zająć pomidorami, to najpierw trzeba dojście do nich, o matko, zrobić. A tu jest na przykład taka piękna papryka o pasiastych owocach, ale większych niż te, które miałam w zeszłym roku.
Fredka, brudasku. Rany boskie, zobaczcie. Tablica lepowa spadła na ziemię. Jaszczurka mała się złapała. Rusza się, czyli świeżo to nastąpiło. Zaraz ją muszę uwolnić od tego kleju. Ha, na owady dobre i widać jeszcze na to. Ale zostanie uratowana. Już jest prawie na krawędzi zejścia. Zaraz ci pomogę, zaraz, zaraz damy radę. Łapki bolą. Jest, zeszła. Tylko że, to znaczy pomogłam tym, tylko że jej się troszkę tu przy tylnych łapach klei. No nic, wodą trzeba polać. Może ją troszeczkę. Oleju na nią nie napryskam, bo olej odtłuszcza, ale, ale wiecie, w tym miejscu klei się. No proszę, polałam ją wodą, ale wcześniej, wiecie co zrobiłam? Bardzo minimalną ilością olej w sprayu mam. Tylnie łapki jej, to co posklejane miała. No i potem wodą została polana, ale wcześniej narzuciłam na nią taką trawę. No i widać, że dało efekt, bo przecież tłuszcz może pory pozatykać. No super. Udało się. No, uciekaj, uciekaj. A tu Fredzia. Oby jej nie zauważyła tylko. Wracamy do pomidorów. Takie patyki miałam powbijane, żeby agrotkanina się na nich opierała, gdy osłaniałam w te chłodne noce, bo mimo że w foliaku to trzeba koniecznie to robić. Już doświadczyliśmy nieraz, że sfioletowiały sadzonki, potem długo się odbudowywały. Dobra, teraz dojście jakieś będzie. No to powiem wam, że w porę weszłam do tego foliaka, chociaż się życie uratowało w stworzeniu. Jezu, jeszcze tutaj papryki.
Przez to kursowanie z sadzonkami wieloma, poza tymi pomidorami, bo one tu od jakichś trzech tygodni siedzą, może więcej, to poprzez to wszelkie kursowanie z innymi rozsadami mszycy nie mam. Filtracji powietrza dostawały roślinki. To i nie miała czasu się mszyca zagnieździć. A ten, co to taki słabiutki? Madonna del Pasco. Sprawdziłam w zapiskach, czyli jest to kolejna odmiana z tych dosianych później znaczniej od tych. A te były szóstego mar-, lutego siane. Sorry, szóstego marca siane. Jeszcze tylko te steropiany do worka powrzucać, bo te palety na steropiankach ustawiałam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem palet. Najwyższa odmiana, aczkolwiek wiotka, wiotka, bo jest sucho. Sucho jak pieprz. Najwyższa odmiana to ta, nazywa się Ho, gigant z naszego pomidorka zebranego w zeszłym roku, który ważył dziewięćset dwadzieścia siedem gram. Nasionko pochodziło z iluś tam kilogramowego pomidora. Nie pamiętam teraz z ilu. A i tu druga również. dwudziestego trzeciego lutego siane. Kolejne złoto i linii, również wysoki. Gargamel Yellow. A tu wysokim jest pomidorem Purple Sunrise. Sart Roloise. A ten mega groniasty czerwony. Czyli tak się prezentują moje pomidorasy. Gdzie są te naj, najpiękniejsze? Tu. Odmiana Moonlight Mile. Druga sadzonka poszła dla kogoś, do kogoś. Niech mu na zdrowie rośnie i ku uciesze oka. Tu mamy odmianę, ależ to wiotkie, za mało wody. Variegated Dragon. To z chorwackiego sklepu Croatian Seed Store. Tu też jest o liściach nietypowych, już nie biało-zielonych. Tutaj bardziej zieleń w zieleń, krem w zielony. Odmiana Blues Blink Variegated. A cóż tu obok? Siewka czegoś się wkitrała. Może w ziemi była.
To jest ta sama odmiana. Krzaczek. A tu zobaczcie, jakie włochate pomidorki. O, a tam ktoś przyszedł pomagać. <laughs> Podróbcia, ć, podróbcia. Dobrze, że się jaszczurki nie widziała, kotko. Dobra, wracamy. Woolly Blue Jay. Tak, brak im życia, brak wody. Listki już fajnie omszałe, owoce też takowe będą w większym lub mniejszym stopniu. Tu taka odmiana. Fury Bumblebee. Szeherezada. No proszę, piękne, piękne. I tu mam futrzanego barchatny piżon, czyli aksamitny koleś. To w zeszłym roku miałam tę odmianę. Nazwy odmian widzieliście Państwo spisane w zeszyciku, więc tu nie będę każdej jednej pokazywała, bo to sensu nie ma. Przyjdzie pora. Tu jeszcze zobaczcie. Variegated. Zaraz o takich listkach pięknych. Kolejna odmiana. Ale jak ona się nazywa? Bo niektóre mają naklejki. Yellow Surprise Variegated. Taka, tak się nazywa odmiana. A niektóre mają etykiety. A tu Marina Price. Z tego, co czytałam w opisach tych różnych odmian, to niektóre mają bardzo charakterystyczne liście dwukolorowe teraz w pierwszej fazie wzrostu, a potem wytracają w miarę wzrostu. I na odwrót, te, które teraz prawie nie mają, później mogą mieć bardzo dużo. Przez te wszystkie lata nigdy nie mieliśmy takich ładnych sadzonek o tej porze roku, pierwszego maja. W tym roku postanowiłam wysiać znacznie wcześniej niż zazwyczaj. Osu Blonde Avec. Proszę, będą różnokolorowe owoce, wielkie, małe, z reguły takie, wiecie, byczki, trzysta pięćset gram. Ale to też tak jest, że pierwsze owoce mają takie duże owoce, pomidorasy, a kolejne już, już ciut mniejsze. Co by nie było, na przeciery będzie. No i mówię, w tym roku się zawzięłam, by mieć piękne pomidory. Szczególnie typowałam też te odmiany. Czasu człowiek poświęcił. No i oby był efekt. Na ten moment jest. Co nie podróba? Co nie podróba? <laughs> Buziaczek. Cześć. Cześć. Nadal powiedz, nie odzyskałam czucia w ogonku. Ale jestem radosna. Tak karmią mnie, tulą mnie, bawią się.
Kicia, byś się wzięła za podlewanie. Ty, fikołeczku. No, fikołeczku. Podokuczam, podokuczam. Mogę? Mogę podokuczać? Nie mogę? Mogę? A przypominam osobom, które nie wiedzą, bo ja też tego nie wiedziałam, że pomidorek później, jak będzie już sztywniejszy, możemy odłamać gałązkę, część, tam wilki, prawda? I do ziemi wsadzić, podlewać, ukorzenić i jeszcze mieć owoce tego samego roku, rzecz jasna. Dobra, tak sytuacja się przedstawia z pomidorami. Tu widzę o najmniejszych rozmiarach są. A czemu? Pewnie takie odmiany, diabli wiedzą. Niektóre pojedyncze sztuki później były siane. Szósty, ósmy. No i gdzieś na koniec marca też. A ona mnie śledzi. No zobaczcie, jaszczurka się złapała, ale też i MarDar się złapała. Okropieństwo. Dawaj ją. Dawaj podróbkę. Pozdrawiamy, do widzenia. A ja teraz pierwsze co to szybko muszę podlać. Niech to mocy nabiera, zanim pójdzie do sadzenia. I na razie w foliaczkach sadzimy pomidory. Pozdrawiamy. Do widzenia. Najlepszego życzymy.